Posłuchaj mnie uważnie, bo nie mamy czasu na gadanie o uczuciach. Ludzie powtarzają jak mantrę: Bóg jest miłością. I wiesz co? Mają rację. Dzięki niemu w ogóle wiemy, czym jest miłość. Możemy kochać, możemy być kochani, możemy czuć bliskość, oddanie, przebaczenie. Wszystko to istnieje, bo On jest źródłem. Ale tu się zatrzymaj, bo tu się zaczyna to, o czym nikt nie chce mówić. Bóg to nie tylko miłość. Biblia nie zostawia miejsca na wygodne interpretacje. Mówi jasno, On jest również święty. I właśnie dlatego to, co za chwilę powiem, powinno cię wstrząsnąć do głębi. Słuchaj, bo to jest kluczowe. Nie wystarczy powiedzieć, Bóg jest miłością i iść dalej, jakby to zamykało temat. Biblia mówi wyraźnie w pierwszym liście Piotra, rozdział pierwszy, werset szesnasty, bądźcie świętymi, bo ja jestem święty. To nie jest propozycja, to nie jest opcja. To jest nakaz, bo Bóg, On nie ma w sobie ani grama ciemności. Jest światłością, jest doskonały. I skoro jest święty, rozumiesz, co to znaczy? To znaczy, że musi być sprawiedliwy. Nie może przymykać oka. Nie może udawać, że coś nie miało miejsca. Nie byłby sobą, gdyby nie sądził według prawdy. To nie jest kwestia emocji, to nie jest kwestia sympatii, to jego natura. Bóg nie tylko kocha, Bóg też osądza i nie da się tego oddzielić. Teraz posłuchaj tego, bo tu naprawdę robi się poważnie. W liście do Hebrajczyków, rozdział dziewiąty, werset dwudziesty siódmy, jest napisane tak. A jak postanowione jest ludziom raz umrzeć, a potem sąd, nie ma drugiej szansy, nie ma resetu, nie ma zobaczymy jak będzie. To się wydarzy. Tak jak prawo grawitacji, nie musisz w nie wierzyć. Możesz je ignorować, możesz się z nim kłócić, możesz je wyśmiewać, ale jeśli wyskoczysz z dachu, to spadniesz, bo to po prostu jest. I tak samo jest z Bogiem. Nieważne, co czujesz, nieważne, co tobie się wydaje, to nie zależy od ciebie. Twój czas się skończy i wtedy będziesz musiał stanąć przed Bogiem. Sam. Bez tłumaczeń, bez ludzi obok, tylko ty i On. Sąd jest pewny jak prawo natury, a ty nie masz na to żadnego wpływu. Spójrz na to z jego perspektywy. Bóg stworzył człowieka i dał mu chwilę, dosłownie, krótki tymczasowy czas tu na tej ziemi. Nie po to, żeby się urządzać, zbierać pieniądze i żyć dla przyjemności. Dał ten czas, żebyś mógł dokonać wyboru. Światłość albo ciemność, dobro albo zło, On cię nie zmusi. Masz wolną wolę. Możesz wybrać to, co jest przeciwko Niemu i On tobie na to pozwoli, bo kocha. Miłość nigdy nie zmusza. Ale Jezus powiedział coś potężnego w Ewangelii Jana, rozdział ósmy, werset dwunasty.
Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światłość życia. To znaczy, że bez Niego nie masz światła. Nie ma trochę Boga, trochę siebie. Albo wybierasz Jego, albo zostajesz w ciemności. A wszystko, co dobre, naprawdę dobre, pochodzi tylko od Niego. Biblia mówi Ojciec świateł. Nie twoje osiągnięcia, nie pozytywne myślenie. Bóg, tylko Bóg. W tym świecie masz kontakt z jednym i drugim. Widzisz światłość w dobroci, w przebaczeniu, w miłości. Ale widzisz też ciemność w nienawiści, w przemocy, w egoizmie, w bólu. I to nie jest teoria. To jest rzeczywistość, którą codziennie oglądasz na własne oczy. Teraz posłuchaj uważnie. Masz wybór. Możesz wybrać światłość i wtedy ta światłość będzie twoją wiecznością. Ale jeśli jej nie wybierzesz, nie zostaje nic innego jak ciemność. Nie ma trzeciej drogi, nie ma strefy neutralnej. Jeśli nie wybierzesz Boga, to znaczy, że Go odrzucasz. I wtedy zostaje tobie tylko to, co jest Jego przeciwieństwem. Ciemność, oddzielenie, pustka. Bo jak zabierzesz światło z pokoju, to co zostaje? Ciemność. I właśnie to, dosłownie to, czeka tych, którzy nie wybiorą Boga. Nie dlatego, że On ich odrzuca, ale dlatego, że oni nie chcieli Jego. Mówię tobie to nie jako ktoś z książki, ale jako człowiek, który to przeżył. Od dziecka widziałem rzeczy, o których ludzie wolą nie mówić. Mój ojciec wypędzał demony z ludzi. Tak, wiem, to brzmi dla niektórych jak bajka, ale ja tam byłem. Widziałem duchową walkę na własne oczy. To nie była opowieść z ambony, to była nasza codzienność. I tak, nie wszystko jest demonem, są też choroby, ale czasem to było zło twarzą w twarz. Mieszkałem wtedy w Pretorii, w E R P A. W naszej okolicy działała grupa satanistyczna prawdziwa. I choć to wszystko widziałem i wiedziałem, że Bóg istnieje, to wiesz, co zrobiłem, jak dorosłem? Zignorowałem Go, bo chciałem żyć po swojemu, pić, gonić za kobietami, oddać się grzechowi, przyjemnościom, cielesności i to nie dlatego, że nie znałem prawdy. Wiedziałem doskonale, ale nie chciałem się poddać. To jest właśnie sedno tego wszystkiego. Nie chodziło o niewiedzę, chodziło o bunt, o pychę, o to, że nie chciałem oddać kontroli Bogu. I dokładnie to samo robi dziś mnóstwo ludzi. Nie dlatego, że nigdy nie słyszeli, ale dlatego, że nie chcą się ugiąć przed prawdą. Jezus nie owijał w bawełnę. W Ewangelii Mateusza, rozdział dwudziesty piąty, werset trzydziesty, powiedział wprost: a tego nieużytecznego sługę wyrzućcie w ciemność zewnętrzną. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Słyszysz to?
Płacz, zgrzytanie zębów, nie metafory, nie przenośnie. To obraz przerażającej rzeczywistości oddzielenia od Boga. I tak wiem, że niektórzy poprawiają mnie, kiedy mówię gach-nashing zamiast gnashing. Ale słuchaj, mój pierwszy język to Afrikaans i do dziś nie rozumiem, po co w angielskim pisze się litery, których się nie czyta. Serio, G na początku słowa, którego się nie wymawia? Po co? Ale wróćmy do sedna. Ten fragment, choć brutalny, nie czyni Boga mniej kochającym. On się nie zmienia. Bóg jest nadal miłością, ale też, i to trzeba podkreślić, jest sprawiedliwością. To nie On cię odrzuca, to ty wybierasz ciemność, a On, jako doskonały sędzia, po prostu respektuje twoją decyzję z miłością. Ale i z prawdą. Zapomnij o tym, co słyszysz w religijnych kręgach. To nie działa jak waga. To nie jest tak, że jak zrobisz dziesięć dobrych uczynków, to one przykryją jeden zły. To mit. Niebezpieczne kłamstwo. I niestety wielu w nie wierzy. Prawda jest taka. Każdy grzech, nawet ten najmniejszy, czyni cię winnym. Nie ma znaczenia, czy to było tylko jedno kłamstwo, jedno spojrzenie z pożądaniem, jedna myśl pełna pychy. To wystarczy. Wyobraź sobie sytuację. Ktoś przez całe życie pomaga ludziom, rozdaje jedzenie ubogim, wspiera hospicja, aż pewnego dnia kradnie i trafia do sądu. I co? Ma nadzieję, że sędzia powie: a, no skoro przez lata byłeś dobrym człowiekiem, to ten jeden raz przemilczymy? Nie. Bo sędzia, który ignoruje złamanie prawa, nie jest sprawiedliwy, a Bóg jest doskonałym sędzią i właśnie dlatego twoje dobre życie nie zmazuje winy. Bo problem nie leży w bilansie, tylko w samej naturze grzechu. To, co musisz zrozumieć, to fakt, że Bóg nie patrzy tylko na to, co robisz. On widzi głębiej. Zna twoje myśli, twoje intencje, twoje motywacje. Zanim otworzysz usta, On już wie, co zamierzasz powiedzieć. I teraz posłuchaj, co mówi Biblia. W liście do Rzymian, rozdział trzeci, werset dwudziesty trzeci, jest powiedziane: wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. Wszyscy, nie większość, nie ci źli. Wszyscy, to znaczy ja, ty, twoi znajomi z kościoła, nawet twoje wnuki. Popatrz na dzieci, nawet te, które mają cudownych, mądrych rodziców. Od najmłodszych lat chcą robić to, co zakazane. Rzucają się na podłogę, krzyczą, nie słuchają. Nie uczysz ich nieposłuszeństwa, ono już w nich jest. Bo grzeszność to nie jest coś, co nabywasz z czasem. To coś, z czym się rodzimy. I tutaj zaczyna się prawdziwy problem, bo skoro wszyscy już jesteśmy winni, to nie możemy się sami uratować. Nie ma żadnej drogi samopomocy duchowej. Nie naprawisz się własną siłą, bo zanim zaczniesz, już jesteś obciążony winą. I właśnie dlatego Ewangelia to nie religia. To nie jest lista zasad, które musisz spełnić, żeby może może zasłużyć na Bożą łaskę. To jest coś zupełnie innego. To Bóg, wiedząc, że nie masz szans sam, zrobił coś niewyobrażalnego. Sam zszedł na ziemię jako Jezus Chrystus. Zostawił chwałę, wszedł w nasze ograniczenia, przyjął ciało. Po co? Żeby zapłacić za ciebie. Wszystko, co tobie się należało, cała kara, cała sprawiedliwość, cały ciężar. On to wziął na siebie i to nie była symboliczna ofiara. To była rzeczywista zapłata, pełna cena za twój dług. I to jest właśnie różnica między chrześcijaństwem a wszystkimi innymi religiami. W innych człowiek wspina się do Boga. W chrześcijaństwie to Bóg zszedł do człowieka, bo wiedział, że nie jesteś w stanie sam się wspiąć. Ale jest jedno ale. Ta ofiara, ten dar musi być przyjęty. Nie wystarczy o niej wiedzieć. Musisz się szczerze ukorzyć, uznać swoją winę, odwrócić się od grzechu i z wiarą przyjąć Jezusa jako Pana. Tylko wtedy ta zapłata staje się twoją. To jest ratunek, którego nie da tobie żaden system, żadna religia, żaden człowiek, tylko On. Mówię tobie to wszystko nie dlatego, że chcę cię przestraszyć, ale dlatego, że mi zależy. Bo jeśli bym nie dbał o ciebie, to po co miałbym nagrywać ten film? Siedziałbym cicho. Nie wkładałbym w to serca, nie ryzykowałbym, że ktoś się obrazi. Ale ja wierzę, że to prawda. I dlatego nie mogę tego przemilczeć. Musisz zrozumieć jedno. Nie da się nie wybrać. Brak decyzji to też decyzja. I niestety to decyzja na korzyść ciemności. Nie czekaj na jakiś idealny moment. Nie zakładaj, że kiedyś się ogarniesz. Życie jest krótkie. Nie marnuj go na rzeczy, które nie mają znaczenia, kiedy staniesz przed wiecznością. Jeśli to, co usłyszałeś, poruszyło cię choć trochę, obejrzyj kolejny film. Zasubskrybuj, ale przede wszystkim podejmij decyzję, bo to może być najważniejszy wybór w twoim życiu. Drodzy słuchacze, jeśli podobał wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.